Wchodzimy do zoo, słońce świeci. Żyrafa patrzy z góry na dzieci. Nagle schyla długą szyję.
Cap!
Czapkę złapała, co się dzieje?
Ej, oddaj!
Wołam głośno, a ona śmieje się radośnie. Spróbuj dosięgnąć, jeśli chcesz. I do słonia rzuca ją wnet. Hop, hop, jesteśmy w zoo. Kto ma mą czapkę? No, no, no. Podaj dalej raz i dwa, niech zabawa ta wciąż trwa. Słoń trąbą swoją czapkę chwyta. Zwierzaków zabawa jest znakomita. Ha, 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 teraz ja ją mam. Już do lemura ją rzuca łap. Lemur kręci ogonem w koło, skacze w górę, ale wesoło.
Nie tak prędko.
Zatańcz nam, wtedy czapkę ci twą dam. Hop, hop, jesteśmy w zoo. Kto ma mą czapkę? No, no, no. Podaj dalej raz i dwa, niech zabawa ta wciąż trwa. Mrówkojad noskiem czapkę szturcha, a flaming daje z nią wodę nurka. Jaka modna, pasuje mi, lecz wielbłąd niech też przymierzy ją dziś. Le, le, lew już kiwa głową dumnie. K czapce tej jestem tego zoo królem. Ale, ale w końcu robi skłon. Zwracam czapkę, już zmykaj stąd. O, hop, hop, jesteśmy w zoo. Kto ma mą czapkę? No, no, no. Podaj dalej raz i dwa, niech zabawa ta wciąż trwa. Wracam do domu z czapką na głowie, zaraz rodzicom wszystko opowiem. Za tydzień wrócę znów do zoo, bo czeka mnie tam przygód sto.